No i znowu piękna <clears throat> pogoda. A co co się stało? No, przecież ja całą noc ładowałam Pocketa i się nie naładowała. Bez sensu. Jestem zła, muszę to... Jadę do Drillo, naładuję sobie Pocketa i będę nagrywać. M- miałam w ładowarce. Nie wiem, czemu się nie naładował. Jestem w Wodzisławiu, wieje jak skurczybyk. Nic mnie nie będzie słychać, ale muszę tu powiedzieć, że chyba wysiadłam przystanek. Przystanek za prędko i muszę teraz jedenaście minut iść siedemset metrów do Drillo. Nie znam się na Wodzisławiu. Tak mi Google powiedział, że tu mam wysiąść. Ale nie mam zaufania. Mogłam chyba jechać dalej, ale nie przypatrzyłam się, czy ten autobus, którym jechałam, skręcił w prawo tam, gdzie ja idę, czy jechał prosto. Więc nie dowiem się teraz na szybko, czy postanowiłam dobrze wysiąść, bo jakby jechał prosto, to bym była w czarnej rzyci. <clears throat> Dobra, idę, bo wieje jak pieron. Tak wam jeszcze chciałam pokazać, jak ten pochłaniacz wygląda na biurku. Jest naprawdę malutki. Jest tyci, tyci, tyci. <clears throat> I teraz też chciałam wam pokazać, bo ja już jestem... Nie wiem, na czym skończyłam nagrywanie, ale tutaj posiedziałam sobie tutaj w studio, w Drillo. W Drillo. Posiedziałam, zmontowałam wam vloga. Właśnie się tutaj, zobaczcie, eksportuję, więc dzisiaj wleci ten ze wczoraj, a ten, co dzisiaj zmontowałam, wleci jutro. Nieważne. Mamy tutaj paczkę od Dein i chcę wam ją odpakować tutaj, żebyśmy zobaczyli wspólnie, jak to wszystko wygląda. A, bo teraz muszę to odpakować, bo potem, wiecie co, potem będzie, yy, potem będzie na kulo oczywiście pokazane, co tam w środku jest, jak te lakiery się prezentują. Ale muszę to zaraz odpakować, bo to muszę jakoś do walizki spakować. Nie wiem, czy to dobrze pokazuję. Hmm, hmm, hmm. Zrobimy tak. Dobra, teraz tak w miarę coś widać. Jestem w rękawiczkach, bo nie chciało mi się zdejmować. A robiłam sobie tutaj dezynfekcję, sterylizację. Nie wiem, czy ja to dobrze pokazuję. I tu mamy w osobnych pudełkach pewnie te osobne rzeczy, co sobie zamówiłam. O, dobra, szybko. Nie chciałam tego otwierać, ale łatwo poszło, więc... O, no dobra, okej.
Fajnie zapakowane to jest. I tu mamy, o, ślicznie to wygląda, naprawdę ślicznie. Tu mamy lakiery. Buteleczki są met-, y, metalowe, Boże, chyba w tę nie. W tę stronę. Buteleczki są matowe. Pewnie to samo będzie tutaj. Nie wiem, czy sobie to odpakować, czy mi się to nie zniszczy w transporcie. Te już nie będę odpakowywała. I chciałam przede wszystkim pokazać to. Bo tu mamy takie grube pudło. Zobaczcie, grube pudło. W sensie grube, w takim sensie nie, że jest grube, tylko no, że fajne. Z złotym napisem i tu z lakierami. No prezentuje się to niesamowicie. Nie mogę się doczekać, kiedy te lakiery przetestuję. To jest... Y... Ja zamówiłam kolekcję od Dein, ale nie wiem, czy to jest jej, bo to było akurat w świątecznej kolekcji. Dobra, no nieważne, będę potem kombinować. W każdym razie, tu też mamy jakieś kolory jeszcze, może nie dali samych kolorów Dein do pudełka, no nie wiem, o co chodzi. Będę oglądać na odcinku, teraz tylko chcę pokazać, że dostałam, że odpakowałam i że będzie odcinek dwunastu kolorów z tymi lakierami. Nie wiem, jak ja to <laughs> przetransportuję. Może się zmieści do plecaka, ale też nie chciałabym tego porysować. W każdym razie, niech to na razie tutaj jest, a to wszystko pójdzie do śmieci. No bardzo fajne doświadczenie z odpakowywania. Tutaj karton taki, wiecie, biodegradowalny pewnie. Nie wiem, gdzie oni tutaj ziomeczki wrzucają tego typu kartony, żeby wyrzucić. Tutaj na razie dam. Aha, i co jeszcze Wam chciałam pokazać? Chciałam Wam bardzo pokazać drugą rzecz. Yy, jaką? Jest ta półeczka. Tyle po prostu, yy, tyle, tyle dobroci. Tyle dobroci. Tyle dobroci. Że szok, nie? Lakiery. Normalnie jestem wzruszona. O kurde. Nowe kolory. Nowe kolory B K T Power. Y, zamiast y, czerwieni, która była y, fabrycznie. No tam coś nie tak poszło z... No nieważne. Zmieniliśmy tę czerwień i mamy tutaj mankę. To chyba Martyna wybierała. Jestem ciekawa. Może dostanę od nich. Muszę. Ale nie, nie biorę sobie tak, bo muszę po prostu dać znać, żeby z magazynu zeszło. E, Okej, tu mamy standardową serię. Tu mamy cleanery, paint żele. To to znowu białego nie ma? Nie, tam jest biały. To po prostu czerwonego nie ma. No na święta. Nie, nie ma, nie ma się co dziwić. Pensyjki.
Nie wiem. Ci, co dostaną, to wysyłam buziaczki wszystkim, co dostaną te produkty zacne. I zobaczcie, co będzie na sklepie. Litrowy niebieski cleaner. Wow. Tu mamy całą dezynfekcję. Też bardzo zacna pudełka. I oczywiście tutaj pakiety sterylizacyjne, płyny. Taki duży można kupić. To jest bardzo dobry krem na bardzo suchą skórę. Polecam go. Tu mamy frezarki na dole. Rękawiczki już są na sklepie, nie wiem czy wiecie. Różowe, ja mam różową teraz na sobie eskę. I czarne też. Czarne są troszeczkę inne od tych różowych, a to ta sama marka, nie wiem co to. I ma magenta? A to są jakby inne, nie? To jest takie, no dobra, nieważne. Pudełko po prostu ma inny kolor. Tutaj mamy, jak kupujecie narzędzia metalowe, typu na przykład chwytunka, albo puszek, albo prawdomierz, to dostaniecie już wysterylizowane. A tu mamy co? Tu mamy ciablony. Dostajecie te ciablony wysterylizowane. Tutaj mamy królestwo opasek ściernych. Zobaczcie, one są piękne, gładkie, błyszczące. To tylko moje są tak brzydko wyglądają pudełka, bo ja po prostu y, używam, używam, jeszcze raz używam. Tam sobie z tyłu, nie mogę pokazać, tam sobie z tyłu Ania pakuje. Tu mamy produkty Moira. Zobaczcie. Fajne przez Martynę wybrane. Folie, o kurde, muszę zakosić. Żele do folii, lakiery do stempelków. No to są po prostu stempelkowe królestwo tu jest. Opaski ścierne do brata. Mamy też dobrej jakości, fajne, miałkie bardzo proszki akrylowe do metody Sugar Effect od Silker. Więc tu Wam też polecam. Jak, jak chcecie robić Sugar Effect, dorzućcie sobie do koszyczka. I co jeszcze tutaj mam? Tu mam waciki, pilniki. No, tam nic ciekawego nie ma. No, więc yy, proszę Państwa, proszę Państwa, yy, będę robić pazury yy, siostrzenicy Przemka. Teraz tutaj na moim stanowisku. Nie mogę Wam za bardzo pokazać, bo mam rzeczy do testowania tam. W ogóle się tu czuję tak, nie wszystko mogę pokazywać, więc to tak. No, <laughs> więc tak, tak łażę, nie? Będę znowu testowała kolejny raz te trzy pochłaniacze. Trochę dłużej na nich popracuję, zobaczymy, jak, czy, bo to wiecie, po jednym frezowaniu to się nie ma co stwierdzić po jednej klientce, czy to wszystko dobrze, może coś wyjdzie, może jakiś minus wyjdzie wie-, większy niż na przykład w tym pochłaniaczu tutaj jego delikatną głośność. Ale jest malutki, jest malutki i jak na tak mały pochłaniacz, to niesamowicie dobrze wciąga i serio to tam zostaje, to jestem zdziwiona. Ale jestem absolutnie zachwycona. Tego też nie mogę tu pokazać.
Za bardzo. Tym modelem jestem absolutnie zachwycona. On ma jeszcze dodatkowe takie, wiecie, że to możecie sobie z tym pyłem zdjąć i od razu wyrzucić. Nie trzeba filtra czyścić po każdej klientce, tylko po prostu ten, tą taką ściereczkę mm, wyrzucasz. I on jest świetny, jest piękny, on bardzo dobrze pochłania. Kurczę, powiem Wam, ta marka y, może z nową Flair, że tak powiem, konkurować. Naprawdę, a jest dużo, dużo tańsza. To nawet Afinia, y, moim zdaniem, tak nie do końca, no powiem tak, no inaczej się na Afinii siedzi, z tego co widziałam u Izy, kiedy robiłam jej paznokcie. I gdybym miała wybrać Afinię, a te teraz frezy, które testuję, to wybrałabym tę markę, bo jest dużo ta- tańsza, a mam wrażenie, że dużo lepiej wciąga, ale jeszcze to nie jest moje ostatnie zdanie, jeszcze dalej testuję, bo ten, ta wersja pochłaniacza trzeciego, który wczoraj testowałam, najdroższego, jest y, w tak jakby w dwóch opcjach. Taka, którą widzieliście, że możecie sobie na stół położyć, albo zrobić dziurę i położyć na jakiejś półeczce pod spodem, ale jest też wersja, którą można przywiercić do blatu. I to by mnie najbardziej zadowalało, bo ja preferuję mieć cały blat dla siebie, żeby tam nic nie leżało na nim, jeżeli chodzi o pochłaniacze. No. piętnasta czterdzieści pięć, za chwilę tutaj, że tak powiem... Oj, dobra, piętnasta czterdzieści cztery, piętnasta czterdzieści... Dobra, Magda przyszła, idę jej otworzyć. A ona sobie pewnie myśli, że... Mhm, że jej otworzę drzwi, a to z tyłu jest. Nie wiem, czy ona tu idzie, czy ona jest przy tamtych drzwiach. Tak będę stać i czekać, albo zadzwonię do niej. Chodź! Ja, ale chyba... A jest jedno miejsce. Siema! Nagrywam vloga akurat, żeś przyszła. Zmęczono.
Jak zwykle wyjściowo.
<laughs> Chodź. Zapraszam w me skromne progi, zrobić jakieś kawy, czy...
Nie, na razie nie chcę.
Dobra, to potem się najwyżej napijemy wody. Tu się rozpłaszcz, albo tu się rozpłaszcz. Zaczynamy.
No dobra, to...
Dobra, pokaż te pazy. Wziąłszko.
Tu na tym syfie.
<laughs> Tak, tak się prezentują. Czekaj, o tak, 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 tak. Tak się prezentują. Błyszczące, świąteczne pazy. Kurde, że zazdrosno teraz. Zrobiłam tu korektę od nowe i bardzo mocno od spodu wyfryzowałam paznokcie. Dasz mi znać, jak ci z takimi chodzi. Czekaj. O. Z takimi cienkimi na czubku. Mienią się jak taki te, nie?
Jajeczka.
Jak ym, cekiny. Dobra, kończę. Dobra, dziubaski, wracam na chatę. Pazury zrobione, kilka rzeczy przetestowane. Teraz czas wbić na chatkę, z szafciem się przywitać i montować vloga. To, co dzisiaj nagrałam, ale dzisiaj strasznie mało nagrywałam. Więc nie wiem, czy tam coś będzie do montowania, ale dobra. Na razie dziękuję za dziś i do zobaczenia w następnym odcinku.